To jest D J I Mini trzy. Pod względem specyfikacji bardzo podobnym do D J I Mini dwa, pod względem konstrukcji, przede wszystkim kamery, która jest tutaj zamocowana, bardzo podobnym do D J I Mini trzy Pro, bez czujników antykolizyjnych, o czym niestety miałem okazję się przekonać na własnej skórze. Cenowo również idealnie wpisuje się pomiędzy tymi dwoma dronami, natomiast od samego początku, jak ten dron w ogóle się pojawił, zadaję sobie jedno pytanie. Dla kogo on w ogóle jest? Tadam. Zacznijmy od tego, że drona dostałem od sklepu D J I A R S w zamian za przetestowanie go, stworzenie tego filmu, natomiast nie za to, co mam do powiedzenia na jego temat. I do testu dostałem full opcja, więc drona w zestawie Fly More Combo z torbą, trzema bateriami, ładowarką, ekstra śmigłami i z kontrolerem D J I R C. Co ciekawe, w zestawie Fly More Combo nie mamy dołączonych filtrów szarych. Zacznijmy od drona. Mamy tutaj trzyosiowy gimbal, który ma możliwość, żeby nagrywać w pionie. Po prostu mamy przełącznik na ekranie naszego telefonu, czy też ekranu w kontrolerze, którym możemy przełączyć, czy chcemy nagrywać pionowo, czy poziomo. I co istotne, nie możemy tego robić w trakcie nagrywania. Musimy wyłączyć nagrywanie, przełączyć się dopiero z jednej orientacji na drugą i dopiero możemy ponowić nagrywanie. I to jest rzecz, która jestem przekonany będzie bardzo doceniona przez osoby, które nagrywają faktycznie krótkie formy wideo lub nagrywają wideo pionowe, ze względu na to, że macie dużo większe pole widzenia w momencie, kiedy no, fizycznie obrócicie gimbala na pion. Kolejna rzecz, która też z pewnością ucieszy osoby, które będą zainteresowane tym dronem, to jest fakt, że mamy tutaj lepszą kamerę, mamy większą matrycę, mamy dużo jaśniejszy obiektyw jeden siedem zamiast dwa osiem, które było w Mini dwójce i według mnie jest to prawdopodobnie ta sama kamera, która jest w Mini trzy Pro z kilkoma różnicami. Ta robi zdjęcia do dwunastu megapikseli, a w Mini trzy Pro do czterdziestu ośmiu megapikseli, więc jeżeli ktoś zajmuje się fotografią, będzie miał zdecydowanie większe pole do popisu, do kadrowania i też zdjęcia będą ostrzejsze, jeżeli no nie będzie ich kropował, tylko będzie po prostu wypuszczał w takiej formie, w jakie zdjęcia zrobił. I też jeżeli chodzi o nagrywanie, to tutaj możemy nagrywać do cztery K trzydzieści klatek na sekundę, tak samo jak w Mini dwa, pomimo że lepszej jakości, ale nie cztery K sześćdziesiąt klatek na sekundę, jak jest w Mini trzy Pro. Tak samo brakuje tutaj też płaskich profili obrazu, a dokładnie D Cinelike, które w Mini trzy Pro jest. A więc jeżeli ktoś lubi kolorować swoje filmy, to tej opcji może mu brakować. Mimo wszystko konstrukcja jest bardzo podobna jak jest w Mini trzy Pro, mamy te same śmigła i, i tak dalej. Tak naprawdę jedyna wizualna taka większa różnica jest taka, że tutaj mamy nóżki, których w Mini trzy Pro nie ma, ale co za tym idzie, też mamy ten sam czas pracy na baterii. Teoretycznie jest to trzydzieści osiem minut, z tego co ja latałem to jest to około trzydziestu dwóch do trzydziestu czterech minut, co jest według mnie i tak świetnym wynikiem ze względu na to, że w D J I Mini dwa reklamowany czas pracy na baterii to jest trzydzieści jeden minut, a więc w praktyce wychodzi to około dwudziestu pięciu do dwudziestu sześciu minut. Tak jak typowo dla serii mini dronów D J I, ten też waży dwieście czterdzieści dziewięć gramów, ogólnie poniżej dwustu pięćdziesięciu gramów, żeby zmieścić się w tej kategorii, a mimo wszystko całkiem nieźle radzi sobie na wietrze. My jesteśmy ogólnie teraz po tych większych wiatrach i długo musiałem się wstrzymywać, zanim w ogóle mogłem nim polatać ze względu na pogodę i ja chyba bardziej się bałem o to, jak on sobie poradzi na wietrze niż on, ze względu na to, że jak już tam leciałem na pięćdziesiąt sześćdziesiąt metrów, no to byłem po prostu bardzo pozytywnie zaskoczony, jak świetnie sobie pod tym względem radził. Ale fizycznie w porównaniu do Pro głównie jest jeszcze jedna wielka różnica i chodzi właśnie o te czujniki antykolizyjne, o których wspominałem na samym początku, których no mi zabrakło, jak mogliście zobaczyć na samym początku tego filmu, ze względu na to, że leciałem nisko i, i chciałem zrobić taki najazd wzdłuż takiej fajnej uliczki z drzew i zobaczyłem gałąź w ostatnim momencie, puściłem drążek przed nią, natomiast przez to, że byłem w trybie Cine, to dron tak jakby spowalnia to zatrzymanie, żeby to wyglądało bardziej filmowo. No u mnie nie wyglądało to zbyt filmowo, bo zahaczyłem o tą gałąź, na szczęście, no mówię, byłem na wysokości, nie wiem, pół metra, e, zamknęło mi się śmigło i dron po prostu spadł, bo brakowało mu jednego śmigła, jednego ramienia. Trochę się obrudził, ale potem dosłownie dwie minuty później go rozłożyłem i latałem dalej. Okej. Żyję, wracamy do gry. Więc czujniki antykolizyjne są same w sobie takim no, zwiększeniem bezpieczeństwa w momencie, kiedy latamy. Z drugiej strony D J I Care jest o stówę tańsze do tego drona w porównaniu do Mini trzy Pro. No mimo wszystko no, to Care fajnie, że jest, natomiast no, lepiej jak po prostu nie, nie mamy żadnych kraks ze względu na to, że to zawsze wiąże się z takimi nieprzyjemnymi uczuciami, że rozbiliśmy drona. Natomiast to, na co też wpływa brak czujników w D J I Mini trzy, to jest fakt, że nie mamy Active Track, który w Mini trzy Pro no też właśnie jest, ze względu na to, że dron no, jest bezpieczniejszy pod tym względem, że możemy mu prędzej zaufać, że, że może sobie latać samemu, może w ten sposób. Brak czujników natomiast nie przeszkadza w tym, żebyśmy mieli quickshoty, te najpopularniejsze typu Circle, Dronie, Rocket, Helix i jeszcze Boomerang. Boomerang w ogóle jest bardzo fajny. Robiłem to na polu i no, to robi po prostu fajny efekt wow. Może moje widoki nie były najprzyjemniejsze, najładniejsze, natomiast no, wyobrażam sobie, że w, w sytuacji, w której macie po prostu no, piękny krajobraz przed sobą, to musi to zrobić niesamowite wrażenie. To, co też bardzo mi się podobało, to jest fakt, że mamy opcję zoomowania. Przy cztery K jest to zoom razy dwa, a przy Full H D możemy zoomować nawet razy cztery. Fajna opcja ze względu na to, że no, takie węższe pole widzenia sprawia, że, że film wygląda bardziej filmowo. Czego mi zabrakło, to jest to, że nie możemy tego robić w quickshotach. Szkoda ze względu na to, że no, takie circle na przykład w połączeniu z tym dwukrotnym zoomem w cztery K no, wyglądałoby po prostu bardzo sympatycznie. Mimo wszystko, dzięki temu, że mamy możliwość zoomowania, to możemy robić na przykład efekt vertigo. Niestety tylko manualnie, więc wymaga to trochę wprawy, ale na przykład możemy lecieć do tyłu, zoomować do przodu, czy odwrotnie i, i wtedy możemy uzyskać bardzo ciekawe efekty. Wydaje mi się, że w dużym stopniu frajdę, jaką miałem z latania tego dronem, mogę zawdzięczać temu kontrolerowi D J I R C, który jest z wyświetlaczem i jest to niesamowita wygoda, że nie musimy martwić się o smartfona, czy jest on naładowany, czy nie jest on naładowany, nie musimy go podpinać, po prostu wyciągamy kontroler, przepinamy te joysticki bezpośrednio do kontrolera, włączamy kontroler, włączamy drona.
Można latać. To jest niesamowita wygoda, tym bardziej, że zawsze strasznie mnie to irytowało, na przykład przy Sparku, czy, czy przy D J I Mini jeden, którego też posiadałem, że ten kontroler był taki wystający i tam było, zawsze były problemy, etui musiałem ściągać. Kolejną jego zaletą jest na pewno ekran pięć i pięć dziesiątych cala i, i nie wiem, on mi się wydaje bardzo duży. Teoretycznie w iPhone'ie, jak wygooglowałem, to też mam pięć i cztery dziesiąte cala w iPhone'ie mini. No nie chce mi się wierzyć, come on, w sensie nie wiem, no nawet jeżeli tak jest, to te ekrany są jakieś inne. Ten wydaje mi się dużo większy i też na co zwróciłem uwagę, co było moją obawą w momencie, kiedy brałem ten R C, kiedy w ogóle on się pojawił, to był fakt, że bałem się, że on nie będzie responsywny, że to będzie takie zlagowane i tak dalej. Nic bardziej mylnego, ze względu na to, że bardzo responsywny jest i też w ogóle zasięg, transmisja pomiędzy kontrolerem a dronem, wszystkie jakieś powiadomienia wyskakują od razu i też na co zwróciłem uwagę, co było dla mnie bardzo miłym zaskoczeniem w momencie, gdy aktywowałem drona, łączyłem to wszystko ze sobą, no to to był, było najlepsze doświadczenie z wszystkich dronów, które miałem do tej pory, ze względu na to, że nic się nie działo dziwnego, tylko wszystko według instrukcji, krok po kroku, tak jak miało być, tak też zostało zrobione i aktywowane. Także to był też duży plus. I też już wspomniałem o komunikacji, jeżeli chodzi o zasięg, no to ja nie jestem najlepszą osobą, żeby to przetestować, czy coś w tym stylu, ze względu na to, że ja zawsze latałem bardziej zachowawczo, sto dwieście metrów to są jakieś raczej moje, moje maksy, ale mimo wszystko w poprzednich dronach, które posiadałem, miałem sytuacje, w których y, i to pięćdziesiąt czy sto metrów na odległość już potrafiło sprawiać problem, a tutaj nie miałem żadnych problemów, jeżeli chodzi o komunikację pomiędzy kontrolerem a dronem. Mimo wszystko nie jestem najlepszą wyrocznią, jeżeli o to chodzi, bo tak jak mówię, no, latanie po pięćset metrów, kilometr gdzieś na odległość, to nie jest po prostu moja jakaś tam domena. Żeby nie było jednak tak cukierkowo, ten kontroler waży trzysta osiemdziesiąt gramów. W sumie to waży więcej niż wydaje się w momencie, gdy się go trzyma w rękach, czy w ogóle jak się na niego patrzy, ze względu na to, że on jest dosyć sporych rozmiarów. Jest jak dla mnie trochę nieproporcjonalny w porównaniu do drona. Natomiast jestem w stanie to do pewnego stopnia zrozumieć, no bo on musi być jakichś konkretnych rozmiarów, raz, żeby zmieścić tak duży wyświetlacz, a dwa, żeby wygodnie leżał w dłoniach, ale że bardzo wygodnie. I też co idzie za tym, że jest większy, no to też bateria trzyma nieźle, ze względu na to, że używałem go około półtorej godziny, a nie zeszła mi nawet jedna kreska, kropka z indykatora baterii. Więc jeżeli chodzi o jego wagę i rozmiar, to powiedziałbym, że jest to taka neutralna rzecz, po prostu tak jest. Natomiast co według mnie jest trochę minusem, to jest fakt, że tutaj podgląd mamy w Full H D, który teoretycznie brzmi jako jego zaleta, ale z drugiej strony no miałem często wrażenie, że na tak dużym wyświetlaczu no widzę piksele i zwłaszcza przy pierwszym locie nie byłem do końca przekonany, czy dron nagrywa obraz w tak kiepskiej jakości, czy, no, czy to jest właśnie tylko kwestia tego podglądu. No i jest to bardziej kwestia podglądu, ze względu na to, że te nagrania są naprawdę bardzo szczegółowe. Miałem bardzo dużo detali w tych miejscach, w których latałem, jakieś pola, trawy, gałęzie i tego typu rzeczy, a jednak na podglądzie no nie byłem w stanie tego dostrzec. Tak najzwyczajniej w świecie brakowało mi takiej ostrości, żebym widział, że wow, jaka żyleta. Natomiast jeżeli mówię właśnie już o Jakości nagrań, zdjęć, no to, to jest sztos. cztery K jest bardzo szczegółowe, też dzięki temu, że jest większa matryca, jest jaśniejszy obiektyw, mamy opcję, żeby przełączać się w ogóle pomiędzy autofokusem i manual focusem, co było dla mnie dziwne na początku, ze względu na to, że ja nie mam nawyku, żeby ustawiać autofokus w dronie. We wszystkich poprzednich, jakie miałem, był po prostu fokus. <laughs> Wszystko było w polu ostrości. A tutaj, no jak robicie sobie selfie, to dosłownie jesteście w stanie zrobić rozmycie tła, ze względu na to, że ta matryca jest no na tyle duża, obiektyw jest na tyle jasny, że jesteście w stanie pierwszy plan złapać w polu ostrości, a drugi po prostu rozmyć. Więc to może być plusem, ale może być minusem właśnie ze względu na to, że jeżeli nie dopatrzycie, czy ustawiliście poprawną ostrość, czy nie, no to może się zdarzyć tak, że po prostu wasze ujęcie będzie nieostre. Ogólnie jest to bardzo fajny dron. Mimo wszystko jest trochę dziwny, ze względu na to, że z jednej strony tak, w porównaniu do Mini dwa dopłacacie niewiele, a dostajecie dużo lepszą kamerę, możliwość podpięcia aparatury R C, nowszą, lepszą konstrukcję, która lepiej sobie radzi z wiatrem, dłuższy czas latania na baterii. No ogólnie od Mini dwa jest po prostu dużo lepszą opcją. I w normalnej sytuacji to byłby świetny upgrade w porównaniu do D J I Mini dwa. Ale to nie jest normalna sytuacja, ze względu na to, że jest D J I Mini trzy Pro, gdzie możecie dołożyć jeszcze troszeczkę i zamiast dwunastu megapikseli macie zdjęcia w rozdzielczości czterdzieści osiem megapikseli, zamiast cztery K trzydzieści macie cztery K sześćdziesiąt klatek na sekundę, zamiast nagrywania w ośmiu bitach macie dziesięć bitów, nagrywanie w płaskim profilu obrazu i też przede wszystkim macie czujniki antykolizyjne. I w moim przypadku, gdybym miał do wydania budżet X, to wolałbym kupić biedniejszego D J I Mini trzy Pro, ze względu na to, że no, chciałbym mieć na przykład slow motion z cztery K. Chciałbym mieć dodatkową możliwość nagrywania w płaskim profilu obrazu, zwłaszcza w momencie, kiedy mam dziesięć bit, ze względu na to, że bardzo lubię kolorować filmy i też czujniki antykolizyjne by się przydały ze względu na to, że lubię sobie wlecieć w gałąź. Jeżeli ktoś natomiast nie ma nawyku, żeby kolorować swoje filmy, nie lubi tego, nie robi tego po prostu, nie chce też pchać nie wiadomo ile pieniędzy w drona, ale mimo wszystko ceni sobie dobrą jakość zdjęć, dobrą jakość filmów, robi na przykład zdjęcia czy filmy na social media, zwłaszcza krótkie, pionowe formy wideo, plus ceni sobie zasięg i baterię w dronie, go ahead! Ale ogólnie to znalezienie drona pod siebie robi się coraz bardziej niuansowe i coraz ciężej jest znaleźć taki perfect fit ze względu na to, że no tak naprawdę dokładać można zawsze, nie? Bo możecie z Mini dwa dołożyć na Mini trzy, możecie dołożyć na Mini trzy Pro, ale jak już dołożycie na Mini trzy Pro, no to dlaczego by nie dołożyć od razu na któregoś z Maviców, który będzie miał i tak jeszcze więcej i jeszcze lepiej. Pomijając dosłownie te wszystkie rzeczy, o których powiedziałem do tej pory pod względem takiej specyfikacji, że ta może być lepiej dopasowana do ciebie lub do ciebie. D J I radzi sobie świetnie w kilku kwestiach. Po pierwsze, robią genialne gimbale. No i sam jestem ogromnym fanem, przetestowałem wiele różnych marek. D J I robi po prostu najlepsze gimbale. Jeżeli chodzi o drony, to samo. Tak naprawdę wiele osób twierdzi, że mają oni po prostu monopol, jeżeli chodzi o drony, no bo jak konkurencji nie było, tak no dalej nie bardzo ona jest. D J I też jest świetne, jeżeli chodzi o software. No zawsze gimbale w połączeniu ze smartfonami, wszystkimi kontrolerami, wszystko działało najlepiej. To samo jest z dronami. Nikt tak naprawdę nie miał podjazdu. Ale D J I jest jeszcze świetne w jednej kwestii. Jest świetne w marketingu. I według mnie Mini trzy jest trochę burgerem w McDonaldzie. Jak idziecie do Maka, to nie opłaca się kupić samego burgera, bo za niewiele więcej pieniędzy jesteście w stanie kupić wiele więcej w zestawie. I Mini trzy Nie opłaca się go kupić, bo dopłacając niewiele więcej, jesteście w stanie dostać wiele więcej, kupując Mini trzy Pro. I odpowiadając na pytanie, które zadałem na samym początku tego filmu, dla kogo jest Mini trzy? Jak dla mnie, to powstał on dla Mini trzy Pro.